Zao Nuvuda Nuabanu Rene Kampa Kupa Tilabu Yai Dowza Suva Abalu Ya Herna Vubao Alita Gweb Ye Herna Vuna Webazilabeb Ya Fi Maher Burba Gweb.
Dominika, wstawaj, pierwszy dzień w nowej szkole, a ty chcesz zaspać?
Mamo, daj spokój, nie chcę iść.
Kotku, nie możesz wagarować.
Niech ci będzie, mamo.
Moja dziewczynka, no, ubieraj się.
Mamo? Dasz mi klucze do domu, jakbym szybciej wróciła?
Zostawiłam w domu, jutro ci dam, a teraz ruszaj szybko. Dziś mama będzie bardzo zajęta, więc ruszaj.
Pa, pa, mamo.
Ech, co to za wystawa? Zabawnie by było, jakbym zgłosił to na policję. Zacne obrazy, my lady.
Milady? Um, miło mi. Podobają się panu?
Ma pani talent. Jeżeli chce pani go wykorzystać, to zapraszam do mojej firmy.
W firmie? Ale jak?
W tym mieście jest dużo wielkich firm. Ja jestem szefem jednej. Pani obrazy są świetne na otwarcie działu malarskiego w mojej firmie.
Wie pan co? Biorę. Bardzo chętnie będę u pana pracować.
Miło mi to słyszeć. Proszę jutro przyjść na dziesiątą. Firma położona jest w północnej dzielnicy miasta. Powinna pani trafić.
Dziękuję panu.
Nie musi pani dziękować. Do zobaczenia, my lady.
Um, do widzenia panu.
Ha, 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 głupia ma talent, ale nie podpisała umowy ani niczego innego. Teraz twoje obrazy będą należeć do mnie.
Jeju, nie mam kluczy do domu, a pani od muzyki zachorowała. Ech. O, wejdę tutaj, może będzie coś ładnego. Jaka śliczna! Jeju, a ta? Ale cena nie jest już taka piękna.
Dzień dobry, malutka. Kupujesz coś?
Yy, dzień dobry. Przepraszam panią, ale nie mam pieniędzy, więc już wyjdę.
Dziewczynko!
Tak?
Wiesz co, że jesteś taka miła, możesz wybrać jedną rzecz ze sklepu i wziąć za darmo.
Naprawdę? Pani jest super!
Haha, no ruszaj szukać.
Dobrze.
Agata?
Tak?
Dobrze się czujesz?
Oj, zobacz. Widać, że jest jej ciężko i zapewne jej rodzicom też, a jedna rzecz nie zaszkodzi.
Jak nie będziemy mieć pieniędzy na czynsz, to ty będziesz odpowiadać.
Spoko. Jesteś dziś sztywny.
Kto to mówi?
Proszę pani, znalazłam.
No śliczna, tak jak ty.
Przepraszam, muszę iść już do domu.
No to już idź. Mama zapewne będzie się denerwować.
Dziękuję. Do widzenia.
A mówiłam, żeby dała mi klucze.
Jeju, kochanie, już jestem. Długo czekałaś?
Nie, mamo.
To dobrze, chodź do domu. Mam nowinę.
A więc o co chodzi, mamo?
Mm, ale po pierwsze, skąd ta sukienka?
Pani w sklepie dała mi ją za darmo.
No dobrze, nie będę cię wypytywać. Niedługo będziemy mogły pozwolić sobie na więcej. Mam dużą pracę w wielkiej firmie.
Jej, mamo, super!
A teraz idź już robić zadanie na jutro i spać, dobrze?
Ojeju, no dobrze.
Nie wyspałam się. Ech. Ciekawe, czy dziś będzie ta muzyka.
Witam, niech pani idzie ze mną. Pokażę pani gabinet.
Dobrze.
A więc ma pani tutaj warunki do malowania i tym podobne. Zostawiam panią samą.
Dobrze, dziękuję. Do zobaczenia.
<laughs> Ludzka głupota jest bardzo ciekawa.
Mam szczęście z tą muzyką, że jej nie ma. Proszę pani, ładnie wyglądam w tej sukience od pani?
Ślicznie, mała.
Proszę mi mówić Dominika.
W takim razie mów mi Agata.
Jej, mam przyjaciółkę.
Odwieźć cię do domu?
Jakby pani mogła, to chętnie. To znaczy Agato.
Artur, ja kończę na dziś.
Jak to?
Nie byłeś u komunii, nie dostałeś zegareczka. Koniec mojej zmiany.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Hmm, chyba już kończę na dziś. Nawet dobrze było.
O, mamo, już wróciłaś. Poznaj proszę Agatę.
Witam, jestem Agata.
Ehm, Anna. Dominika, co to ma być?
Mamo, ta pani dała mi sukienkę.
Ma pani śliczną córkę. Przyjechałam tutaj, bo pani córka bardzo mnie polubiła i pomyślałam, że chcę pani i Dominice pomóc i zaproponować pracę w butiku.
Niestety, od wczoraj pracuję w dużej firmie.
Mogę wiedzieć, co to za firma?
Hmm, mało wiem. Mieszkamy tu od niedawna. Szef ma na imię Bartek Wieczorek.
O, to jest jedna z największych firm tutaj. Niech pani uważa na tę firmę. Zrobiła już wiele przekrętów, ale policja nie reaguje, bo mają dużo pieniędzy i wpływów. Sam ich szef jest psychiczny. Niektóre słowa zmienia tak dostojnie, aby brzmiały jak w dziewiętnastowiecznej Anglii.
Milady?
Dokładnie.
A dlaczego tak mówi?
Ech, mogę mówić pani po imieniu?
Jasne, nie lubię być sztywna jak mój szef.
Aniu, więc tak jak mówiłam, on ma coś zryte z głową. Ma upodobania do mówienia właśnie takich słów jak my lady i tym podobne. Styl dziewiętnastowiecznej Anglii, no i powiedzmy, że planuje wybudować sobie willę i być hrabią.
Ehm, dzięki. Teraz naprawdę myślę, że mam zrytego szefa. Chcesz się coś napić? Drinka?
No dobra, dajesz.
A więc co o nim wiesz?
Reszta to tylko plotki, więc nieważne. Pogadajmy o twojej córce może. Dobra, ciemno już, wracam do siebie.
Agato, mam prośbę. Odbierzesz moją córkę jutro ze szkoły? Boję się, że będzie wagarować.
Jasne, a teraz lecę. Do jutra.
No na razie. Boże, w co ja się wpakowałam? Ale nie może być chyba aż tak źle, jak mówiła Agata.
Bow Navuda Nuwabanu. Rene Kampa Koopa Tillabu. Yai Dowza Suva Abalu. Ya her Navubow Alita Gweb. Ye her Navuna Wibazilibeb. Ya fi Maher Burba Gweb.